Cześć kochani, witam Was serdecznie. Słuchajcie, jakiś czas temu dodałam dla Was film z tym makijażem, który aktualnie mam na twarzy, makijażem dziennym, za który nie wydacie więcej niż sto złotych, czyli cały makijaż, mówię tu o full, twarz, brwi, oczy, usta, bronzer i tak dalej, za sumę nie więcej niż sto złotych i wpadłam na pomysł, że muszę nagrać coś podobnego z pielęgnacją. Zebrałam tu kosmetyki, które naprawdę są godne uwagi, działają na mnie fantastycznie, albo mają super składy, no już przede wszystkim mają świetne ceny, albo po prostu działają, nawet jak ich skład nie jest może fenomenalny, bo różnie to z tym bywa, nie wszystko, co jest naturalne, na mnie działa super. Dzisiaj Wam pokażę takie naprawdę bardzo dobre kosmetyki, za które dacie wszystkie, nie więcej niż tak, no ja zapła- słuchajcie, całość kosztowała, ja nie zapłaciłam, bo akurat wybrałam sobie to wszystko, ale całość y, kosztowała sto dwadzieścia sześć czternaście, sto dwadzieścia sześć złotych czternaście groszy, więc można y, nazwać ten film chyba do stu dwudziestu złotych pielęgnacja, ale jest to pielęgnacja full etapowa. Ja mówię tutaj o stopach, dłoniach, nawilżaniu, myciu, myciu głowy, nawilżaniu, zmywaniu makijażu, tonizowaniu, nawilżaniu później tej cery, myciu zębów, yy, dbaniu o skórę pod oczami. To jest full. Od stóp do głów. Pielęgnacja od stóp do głów za sto dwadzieścia złotych. Myślę, że to jest naprawdę kusząca cena. Patrząc jeszcze teraz, że wszystko naprawdę drożeje, wszystko jest coraz droższe, tak samo kosmetyki, ale słuchajcie, ja Wam chciałam pokazać naprawdę takie mega fajne kosmetyki, za które właśnie mm, dużo pieniążków nie wydacie. Będę Wam podawać ceny, ile to wszystko kosztowało. Ja mam wszystko ze sklepu Dermar. Sklep jest to nie, bardzo niedroga drogeria internetowa. Linki do każdego produktu macie w opisie, gdyby ktoś chciał się skusić. Więc słuchajcie, pierwszą rzeczą, jaką chciałam Wam polecić, to zaczynamy od pielęgnacji ciała, więc po prostu żel pod prysznic. Żel pod prysznic z firmy Avon. Bardzo ładnie pachnący żel pod prysznic firmy Avon i to przemawia, żebym go kupiła, żebym po niego sięgnęła. Plus jego cena akurat w Dermar sklep kosztuje on, przepraszam, że tutaj zerkam, ale mam tutaj listę z cenami, żeby Wam wszystko móc powiedzieć. Na bieżąco żel sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, cena śmieszna za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Gdy ciało mamy umyte, no to włosy. Jeżeli chodzi o włosy, to ja mam tutaj szampon, który chciałam Wam polecić. Bardzo niedrogi szampon z polskiej firmy Barwa Naturalna. Szampon piwny. Przywraca blask do włosów matowych i cienkich. Ja nie mam włosów matowych i cienkich, ale jak wiecie, ja uwielbiam szampony, które dodają objętości. Uwielbiam od lat, mimo że naprawdę nie narzekam na objętość moich włosów, to bardzo lubię mieć ich jeszcze więcej na głowie. Szampon przepięknie powoduje, że włosy błyszczą. Miałam tutaj wszystkie nówki, żeby Wam pokazać, ale szampon jest naprawdę godny polecenia. Jeszcze tym bardziej, że kosztuje siedem czterdzieści dziewięć, więc tak się prezentuje szampon. Jeżeli mowa o włosach, jeżeli chcemy im dodać blasku, żeby nie były matowe i takie suche, no to ja Wam polecam ocet, który... No idzie ten ocet. Gdzie jest mój ocet?
Jest, ślepa jestem. Kuracja octowa do włosów. Jest to kuracja octowa do włosów, spray do włosów z octem malinowym. I jest to bez spłukiwania, czyli myjemy włosy, potem je wycieramy w ręcznik, czekamy, aż ten nadmiar wody oczywiście osuszy się i dopiero później spryskujemy włosy przed jakąkolwiek stylizacją. Ja włosów przeważnie nie stylizuję, nie suszę ich na pewno. Często prostuję, o tak jak teraz, jakoś tam układam prostownicą, ale właśnie staram się pryskać za każdym razem te włosy. Spray do włosów zawiera rozświetlający kompleks i ocet malinowy, domyka łuski włosów, sprawiając, że ułatwia rozczesywanie i pozostawia na włosach zapach dojrzałych malin. Przepięknie pachnie, ale poza tym włosy są błyszczące i to jest dla mnie mega, więc ocet malinowy polecam Wam serdecznie, a ten ocet kupicie za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No to dobra, wyszłyśmy już spod prysznica, włosy nawilżone, teraz ciało. I teraz w zależności od tego, co preferujecie, czy nawilżenie i ujędrnienie, czy brązowienie skóry. Ja uważam, że idzie wiosna i balsamy brązujące są teraz top, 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 must have. Ja uwielbiam balsamy brązujące. Przepraszam, z przyczyn niezależnych ode mnie musiałam przerwać. Tutaj Wam chciałam polecić balsam brązujący, który kosztuje jedenaście pięćdziesiąt cztery z Bielendy. Fantastyczny, w ogóle nie robi plam. Już po pierwszym użyciu widzicie efekt jakby takiej pięknej, złocistej skóry. Im dłużej go stosujemy, tym bardziej ta skóra jest brązowa. No i ja mam, jest tutaj w ogóle dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Fajnie, że nawet brązujące balsamy potrafimy robić z takim fajnym składem. E, słoneczna opalenizna, bez smugi przebarwień, efekt już po pierwszej aplikacji. Wszystko to, co przed chwilką powiedziałam. Pierwszy balsam. Natomiast balsam, który ja po prostu stosuję co dzień, na co dzień, to teraz aktualnie jest Eveline Spa Professional i tutaj jest imbir i pomarańcza, zapach jest przeboski. Powiedziałabym, że taki trochę zimowy, ale super po treningu stosować ten balsam, dlatego że on ujędrnia skórę, tak ją fajnie napina. No i jest to luksusowy balsam intensywnie ujędrniający. No i co? Kuracja wygładzająca. Po prostu wygląda tak, a ten balsam e, kupicie za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że cena mega. No i tutaj jest Eveline, tutaj Bielenda, a tutaj Eveline. Dobra. No i teraz tak, ja lubię mieć przy łóżku, jeżeli chodzi o nawilżanie, krem do rąk, którym najczęściej smaruję i stopy, i ręce przed pójściem spać. Ja przeważnie śpię w skarpetkach, więc smaruję sobie stopy, zakładam skarpetki, smakuruję ręce i kładę się do łóżka. No i jeżeli mowa właśnie o rękach, to mam tutaj fajny krem, bo jest to fajny krem ze względu na ten dozownik właśnie na szafkę nocną, genialny. I jest tutaj krem, e, również dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego. Krem do rąk intensywnie regenerujący, podrażniona i sucha skóra, zawsze fajny i zimą, i latem, i jesienią, i wiosną. Po prostu zawsze krem do rąk pięć złotych i trzy grosze. Śmieszna cena naprawdę, więc tak się prezentuje krem do rąk. Jeżeli mowa dalej o takiej bardziej dogłębnej pielęgnacji, to ja od czasu do czasu uwielbiam, polecam, przepraszam za wygniecione opakowanie, złuszczające skarpetki. Stosuję je rzadko, ale je stosuję, szczególnie jak już przychodzi ten okres wiosny. Ja wiem, że w tym nie ma nic może zdrowego, ale na mnie naprawdę to fajnie działa. Na co dzień po prostu używam takiej rolonu do takiego, wiecie, z Scholl, Scholl chyba firmy, do stóp, natomiast od czasu do czasu stosuję sobie takie skarpetki, wtedy skóra schodzi jak z węża, po prostu po tygodniu gubimy skórę Stópki są naprawdę jak nowe, uwielbiam. I tutaj jest Marion Spa, złuszczający zabieg do stóp. Efekt gładkich stóp jak po zabiegu pedicure. Aktywnie nasączone skarpetki. No i mamy yy, skarpetki po prostu, które zakładamy. Ja na nie zakładam jeszcze normalne skarpety. Leżę sobie, oglądam, czytam coś. Później ściągam, płuczę nogi i tyle. I po czasie ta skóra zaczyna po prostu schodzić, yy, więc fajne skarpetki od czasu do czasu. I one były w cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejne rzeczy do pielęgnacji, jeżeli chodzi o twarz, mam tutaj bardzo fajne płatki pod oczy. Ja takie płatki trzymam w lodówce. Fantastycznie działają rano, kiedy wstajemy i jesteśmy nieobudzone, mamy, jesteśmy opuchnięte, to działa to genialnie. Fajnie rozjaśnia tą okolicę pod oczami i tak fajnie ją napina. To jest super, właśnie super rozwiązanie. Zaraz Wam pokażę coś do twarzy, co stosuję i na twarz, i pod oczy też. Ale tutaj takie raz na jakiś czas bardzo fajnie i to yy, powiem Wam, że te płatki pod oczy, jakie jej napisałam, płatki sześć siedemdziesiąt dziewięć i to jest koreańskie płatki pod oczy Gold, hydrożelowe płatki pod oczy wzbogacone o kolagen i złoto, redukuje widoczność zmarszczek, pomagają zadbać o zdrowy, odżywiony i zrewitalizowany wygląd skóry. Bardzo fajne. No i też mam fajną maseczkę Wam do polecenia, maska w płachcie. Ostatnio odeszłam troszeczkę od masek, mam bardzo porządną pielęgnację twarzy i nie potrzebuję tak często masek, ale tak raz na dwa tygodnie lubię sobie użyć taką maskę. No i właśnie mam tu maskę z wodą z lodowca, z limonką. Maseczka w płachcie z ekstraktem z limonki, bo ta bogata witamina C dodaje witalności oraz blasku matowej i zmęczonej skórze. Uwielbiam kosmetyki z dodatkiem witaminy C, bo one świetnie rozświetlają naszą skórę, tak ją rozjaśniają. To jest mega fajne. Więc tutaj mam maskę i maska ta, maskę tą kupicie w cenie cztery osiemdziesiąt dziewięć, więc myślę, że jak na maskę w płachcie cena jest super. Tutaj w całej tej mojej pielęgnacji brakuje tylko jednego kremu z filtrem, ale niestety to już jest drogi biznes, za, za krem z filtrem płacę około pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, który starcza tak na miesiąc, półtorej, więc tutaj nie wciągnęłam go w tą codzienną pielęgnację. To jest taka podstawowa, powiedziałabym, pielęgnacja, więc mm, przepraszam, że tego tutaj zabrakło. No dobra, ale wyszłyśmy spod prysznica, a zębów nie umyłyśmy, więc ja mam tutaj pastę do zębów, co prawda niewielką pojemność, ale pasta działa naprawdę bardzo fajnie. Te z białej perły, bardzo lubię pasty. I to jest Extra White, biała perła i to jest pasta do zębów zawierająca olej kokosowy i pasta do zębów kosztuje, już Wam mówię, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak się prezentuje ta pasta do zębów. No dobra, ale teraz przechodzimy do twarzy. Jeżeli mowa o twarz, no to ym, żel do mycia twarzy, żel, który domywa resztki makijażu, usunie po prostu wszystko. Jest to żel z firmy Fitomed, żel do cery tłustej, dziewięćdziesiąt trzy procent składników pochodzenia naturalnego i aktywnych składników. No i jest po prostu w porządku do skóry. To jest w ogóle genialne połączenie, bo jest to żel do skóry tłustej, trądzikowej i wrażliwej. Moja cera jest mieszana, ale właśnie wrażliwa i bardzo fajnie ten żel sobie radzi, więc taki żel, a żel do twarzy... Mm, w cenie dwanaście czterdzieści dziewięć. Jeżeli buźkę mamy umytą, fajnie jest ją stonizować. No i mam tutaj tonik z firmy Soraya, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego, kwiatowa esencja tonizująca, rumianek, hydrolat z kwiatów, gorzkiej pomarańczy. Co jest fajne w kosmetykach z rumianku, to one też mają właściwości właśnie takie uspokajające i łagodzące, co jest bardzo fajne, przyjemne i potrzebne, szczególnie dla mnie wieczorem. Więc tonik taki kupicie za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i ja już nie marnuję toniku i go nie wylewam na wacik, tylko dzięki moim widzkom nauczyłam się tego sposobu. Wylewam na twarz i po prostu wklepuję w twarz, wmasowuję, wklepuję, czekam aż wyschnie i nakładam krem lub jeszcze na taki mokry nakładam olej jakiś. No i właśnie jeżeli o oleju mowa, dobra, tonik tonikiem. Jeżeli o oleju mowa, staram się na wieczór właśnie używać olei. Tym razem w moje ręce wpadł olej z pachnotki i ten olej właśnie aktualnie stosuję i jest genialny. Właśnie z jakimś nawilżaczem, możecie z hydrolatem, z, nie z, z kwasem hialuronowym go stosować, też super działa. I ja mam tutaj olej z pachnotki i ten olej kosztował, on był w fajnej promocji czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i słuchajcie, co robi olej z pachnotki? Bo dla mnie jest fajny, jeżeli chodzi o zmarszczki. Tłoczony na zimno, wspomaga wytwarzanie kolagenu i elastyny, zwiększając jędrność skóry oraz redukując zmarszczki. Dobrze powiedziałam. Więc fajnie na wieczór y, dać sobie taką dawkę właśnie mocnego nawilżenia, mm, z tym kolagenem jeszcze genialnie. No i olej z pachnotki. No i mam coś, co możemy stosować i rano, i wieczorem. Formuła tego kremu to jest najlepsza formuła, jaką w życiu stosowałam. Świetny krem pod makijaż, super krem do cer mieszanych, dlatego że nie wyskakują żadne pryszcze, nie zapycha skóry, natomiast skóra jest nawilżona, bo musicie pamiętać, że skóry, cery trądzikowe, cery mieszane, tam gdzie mamy problemy nawet w tej strefie tłustej, potrzebują też nawilżania. Nie możemy ich na okrągło wysuszać, bo one będą produkowały tego serum, jakby sebum jeszcze więcej. Więc dobrze jest je nawilżać, a to jest takie fajne, ultra lekkie nawilżenie. Lekki żel nawilżający intensywnie nawilża przez czterdzieści osiem godzin, koi i przywraca skórze sprężystość. dziewięćdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego, skóra normalna i mieszana. I to jest Garnier i krem ten kosztował piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam jeszcze ostatnią rzecz, którą powinnam włożyć do kolorówki, kiedy ostatnio nagrywałam kolorówkę, ale jakoś tak się stało, że poszła do pielęgnacji, więc ją tutaj Wam pokażę. Jest to lakier do paznokci, który zaraz będę używać. Pomalowałam sobie tylko paznokcie u nóg, ale wybaczcie, nie będę tutaj stóp podnosić do kamery. Przepiękny wiosenny kolor miętowy, piękny, a zaraz Wam powiem, ile kosztuje ten lakier. Jest to lakier z Wibo, kolekcja Celebrity Nails, lakier do paznokci z kolekcji limitowanej. Fantastyczny manicure. Dobra, mniejsza z tym. E, lakier kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc żal nie przetestować po prostu takich pięknych Celebrity Nails. No i tyle, słuchajcie. Całość sto dwadzieścia sześć złotych dziewiętnaście groszy albo sto dwadzieścia sześć czternaście, bo tak piszę czwórkę i dziewiątkę, że teraz nie jestem w stanie tego rozszyfrować.
To wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, polecić, a Wy mi dajcie znać, czy coś z tego stosowałyście i czy tak samo jesteście zadowoleni jak ja, bo ja z tych wszystkich kosmetyków bardzo serdecznie Wam polecam. Trzymajcie się cieplutko, dziękuję Wam ślicznie za uwagę, mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnych filmach, pewnie nie kosmetycznych, pewnie więcej vlogów teraz wpadnie na kanał. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa!